My często nie zwracamy uwagi na to, że nasze ciało i dusza czy emocjonalność są ze sobą nierozerwalnie związane, prawda? Więc myślimy sobie skóra, ta zewnętrzna powłoka, ale tak naprawdę te dwa obszary emocji, naszego wyglądu, skóry, one się ze sobą nierozerwalnie wiążą. Jaka jest ta emocjonalna strona dbania o skórę? Po pierwsze zacznijmy od tego, że wiele chorób skórnych, dermatologicznych ma podłoże psychologiczne, albo też nasze emocje, nasz stan psychiczny może wpływać, modyfikować przebieg różnych chorób skórnych. To są różnego rodzaju wypryski, nadmierna potliwość, jakiś świąd idiopatyczny, prawda? Są takie choroby skóry, które są czasem wywołane przez emocje, a czasem te emocje wzmagają jakby te zmiany skórne. Ale z drugiej strony to, w jaki sposób wygląda nasza skóra, jak ona się czuje, czy ona jest zadbana. Skóra jest zresztą takim pierwszym komunikatem, jaki my dajemy dla innych ludzi, prawda? Poznajemy się, spotykamy i ludzie widzą, jak ten człowiek wygląda, jak wygląda jego skóra. Skóra komunikuje zdrowie. Ogólnie nawet czasem sobie tego nie uświadamiamy, ale ludzie widzą skórę i myślą sobie, ta osoba jest zdrowa albo ma jakieś problemy. I rzeczywiście na skórze widać wyraźnie, czy ktoś jest zrelaksowany, odprężony. Widać to po masażu, prawda, że skóra się zmienia pod wpływem masażu. Więc to jest taki pierwszy komunikat, który my uzyskujemy na temat innej osoby. Widzimy, jak ona wygląda, jak wygląda jej skóra. Kiedy ta skóra jest właśnie zadbana, zrelaksowana, czujemy się wtedy lepiej. Czyli można powiedzieć, że te dwie sfery wzajemnie się ze sobą przeplatają i są nierozerwalnie związane.